Witajcie moi kochani bardzo serdecznie na kanale Maciej na YouTubie. Zapraszam Was dzisiaj do zdrapek polskich, które otrzymałem od Gabi. Jak wiecie, wymieniliśmy się z Gabi niedawno zdrapkami. Gabi przysłała mi mnóstwo, mnóstwo rzeczy, całą masę słodyczy, upominków, prezentów. Ale między innymi wymieniliśmy się z Gabi na kwotę 50 zł i dzisiaj będę drapać zdrapki od Gabi z kanału Gabi Testuje. Jeżeli ktoś nie zna Gabi, serdecznie zapraszam na jej kanał. Moi drodzy, ja postanowiłem, że dzisiaj zdrapię te oto cztery zdrapeczki po 5 zł, a te dwie większe zdrapki po 20 i po 10 zł zostawię sobie na następny odcinek. Także zaczynamy drapać, zaczynamy od zdrapki Polska Polska. Skoro zdrapki polskie, moi drodzy, to nie ma innego wyjścia. Musimy zacząć od tej zdrapki i szybciutko, co tutaj musimy zrobić. Mamy wygrywające liczby, musimy odnaleźć je w naszych liczbach. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Możemy znaleźć również symbol motylka i wygrywamy przypisaną do niego wygraną. Tabela wygranych tak się prezentuje, minimalnie 5 zł, maksymalnie 100 tysięcy złotych do wygrania. Przejdźmy do drapania, moi drodzy. Mam przygotowaną łyżeczkę i sprawdźmy sobie, co my tutaj mamy na sam początek. Mamy szesnastkę, jedenastkę, piętnastkę i osiemnastkę. No i zobaczmy, czy któraś z tych liczb nam się tutaj trafi. Oj, w złym miejscu zaczynam drapać. Mamy 34 za 10 tysięcy złotych. Porządna wygrana, ale niestety nie trafiła się. 28 też za 100 tysięcy, moi drodzy, za 100 tysięcy złotych. No i zobaczcie, mamy pierwszą wygraną na tej zdrapce. Mamy pierwszą wygraną, mamy 30 za 5 złotych. Kolejna liczba to dwójeczka. I przechodzimy dalej. Mamy kolejną wygraną, jedenastkę. Oczywiście wkład, ustalmy, że wkład jest 20 zł, dlatego że tak jak mówię, mam zdrapeczek, mam 4 zdrapki, każda po 5 zł, a pozostałe zdrapki od Gabi będę drapać po prostu w kolejnym odcinku. Zobaczcie, co się tutaj pojawia. Kolejna cyfra, kolejna wygrana, niesamowite, niesamowita rzecz. Tutaj mamy jeszcze 26 za 5 zł.
I mamy 15. Słuchajcie, 4 wygrane na tej zdrapce. Niewiarygodne. 4 wygrane na tej zdrapce. To od razu sobie sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy 10 zł pod szesnastką. Mamy 10 zł pod jedenastką. Mamy 10 zł pod osiemnastką. I pod piętnastką mamy 20 zł. Moi drodzy, cały wkład z wymianą z Gabi się zwrócił, dlatego że mamy na tej zdrapce 50 zł. 50 zł. Szukam literek kontrolnych. Mamy 3 literki kontrolne AAA. Słuchajcie, 50 zł na zdrapce Polska Polska. Także cały wkład mam już załatwiony. Przejdźmy sobie do następnej zdrapki. Przejdźmy sobie do pudełka czekoladek. Piękna zdrapka. O, może w ten sposób. Tutaj szukamy oczywiście dwóch identycznych symboli w danej grze i wygrywamy przypisaną kwotę. Tak się to prezentuje. I zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. Mamy migdał i mamy tiramisu za 5 zł. Mam nadzieję, że nikt się na mnie, słuchajcie, nie obrazi za to, że ja tutaj taką samowolkę robię troszkę i tak rozłożę sobie te zdrapki na parę odcinków. No dla mnie to jest po prostu przyjemność. Nie na co dzień mam te zdrapki polskie, także chcę sobie po prostu troszeczkę dawkować tą przyjemność, moi drodzy. Tutaj mamy kakao i precel. Tutaj mamy kokos i nugat. Dwa różne inne symbole, dwie inne czekoladki. Tutaj mamy muszle i kokos. Bardzo dobrze. Kolejne symbole. Serce i tiramisu. Także 5 zł do nas nie powędrowało. Troszkę faktycznie ciężko się drapie tą zdrapkę, ale nie ma tragedii, moi drodzy. Nugat i precel. Tutaj mamy 10 zł. Ja Wam jeszcze, korzystając z okazji, że nagrywam odcinek, chcę Was bardzo serdecznie zaprosić do Q&A, które trwa na kanale. Macie czas tylko do końca dnia dzisiejszego, moi drodzy. Także zadawajcie pytania, jeżeli macie jakiekolwiek do mnie, to link do Q&A zostawię Wam w opisie pod tym filmem. Do końca dzisiejszego dnia macie czas na zadawanie pytań. Jutro nagrywam dla Was odpowiedzi na te pytania, także jutro sobie odpowiemy na wszystkie pytania. I tutaj mamy mleczną i miętę. Niestety ta zdrapka wygranej nam nie przyniosła.
Szalone zakupy, kolejna zdrapka. W bonusie musimy znaleźć kwoty i wygrywamy je. Także przejdźmy sobie do bonusów. Mamy złoto, a w drugim bonusie mamy plik, także niestety się nie udało. Przejdźmy do gry głównej. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę, wygrane sumują się. Jeszcze sobie zobaczymy, jakie są stopnie wygranych. Od 5 zł, czyli zwrot, do 150 tysięcy złotych. Moi drodzy, no rewelacja, rewelacja. Naprawdę fantastycznie. I jakie wygrywające mamy liczby? Gabi ma bardzo dobrą rękę do zdrapek, nie to co ja, moi drodzy. Już wkład z wymiany zdrapkowej z Gabi jest zwrócony. Tutaj mamy 37, 22 i 32. I sobie zobaczmy, jakie mamy wygrywające liczby. Mamy dwunastkę, no niestety nam nie wygrywa dwunastka. Tutaj mamy 28. Też słuchajcie, tą zdrapkę się dość ciężko drapie, powiem tak całkowicie szczerze. 36 obok, bo my mamy 37. Także sami zobaczcie. 24 za 150 tysięcy, główna wygrana. Tutaj mamy jedynkę. Dajcie mi też znać w komentarzach, jeżeli możecie, do kiedy mogę te zdrapki wymienić. Mam na myśli Polska, Polska zdrapkę. Jeżeli możecie, to mi napiszcie, do kiedy mam czas, żeby odebrać nagrodę, bo nie wiem, no nie wiem po prostu, kiedy będę w Polsce, a mogę tę zdrapkę po prostu wysłać mamie i mama mi wymieni. Albo sam polecę, albo ktoś mi wymieni, także napiszcie mi koniecznie w komentarzu, do kiedy. Tutaj mamy 34 i ostatnia liczba 26 za 500 zł. Na tej zdrapce nie mamy wygranej. Sprawdźmy sobie kontrolne. Czy ja je znajdę? Słuchajcie, mamy T, mamy A oraz S. Także no niestety, ale ta zdrapka się nie spisała. Ale to nie szkodzi. Mamy ostatnią zdrapkę, moi drodzy, podwójną grę. Tak jak sama nazwa wskazuje, mamy dwie gry, musimy znaleźć wygrywającą liczbę, a na odwrocie trzy identyczne symbole. Stopni wygranych tutaj również mamy no 8. Od 5 zł do 200 tysięcy, tak to wygląda.
No to lecimy. Lecimy z wygrywającymi liczbami. O, bardzo przyjemna, łatwa warstwa ścieralna. Mamy 30, 22 oraz 28 i lecimy. Mamy 24 za 500 zł. Mamy 17. Mamy czwóreczkę. Mamy szóstkę. Z tego miejsca zapraszam Was, moi drodzy, jeszcze na rozdanie również na moim kanale z okazji 400 subskrypcji. Kto ma ochotę, kto jeszcze nie wziął udziału, zapraszam. Link również zostawię w opisie. Wystarczy spełnić warunki, one nie są trudne i można wygrać fajne nagrody. Uważam, że fajne nagrody do wygrania, także zapraszam Was serdecznie do rozdania na moim kanale. Rozdanie na 400 subskrypcji. W momencie, kiedy osiągniemy te 400 subskrypcji, od razu przechodzę do losowania dwóch osób, tak? Tak jak to zawsze u mnie na kanale bywa. Z poprzedniego rozdania odezwała się już jedna osoba, która odebrała nagrodę. Wysłała mi zdjęcia, tak, już wszystko wiem. Justyna już się pochwaliła na Instagramie swoimi wygranymi w moim rozdaniu, także każdy ma szansę wygrać. Tak jak mówię, no ja tutaj chcę, żeby wszyscy wygrali, chcę, żeby jak najwięcej osób wygrało, ale no nie zawsze to jest możliwe, prawda? Dobrze, co my tutaj mamy? Bo ja się skupiam na... Mówię o rozdaniach, mówię o wygranych, a tutaj mamy kolejną liczbę. Dalej mamy 32, no już mi się wydawało, że mam tę liczbę, ale słuchajcie, 200 tysięcy, 200 tysięcy i 21 obok, no bo niestety mamy 22. No dobrze. I sobie zobaczmy tył zdrapki. Szukamy trzech identycznych symboli. Mamy świnkę, świnkę i koronę. W drugiej grze mamy świnkę, podkowę i kufer. W trzeciej grze, ojejku, monetę, monetę i podkowę, a w ostatniej grze podkowę i dwa kufry. No zobaczcie, tak się przedstawia tabela z wygranymi. Gdybyśmy mieli trzy kufry, bylibyśmy 500 zł. Poszukajmy sobie jeszcze literek kontrolnych na tej zdrapce.
Bo no zdrapka jest przegrana, ale moi drodzy, mamy tutaj literkę P. No i jakąś inną drugą by się przydało znaleźć, ale jest to... A jest M, dobrze. I to mi wystarczy. Mamy dwie różne, także na pewno ta zdrapka jest przegrana, moi drodzy, ale na tej zdrapce mam wygrane 50 zł, także Gabi, masz świetną rękę do zdrapek. Naprawdę masz świetną rękę do zdrapek. 50 zł w tej zdrapce jest. Dajcie mi koniecznie znać, do kiedy mam czas, żeby tę zdrapkę wymienić nagrodę. Tak jak mówię, dwie pozostałe zdrapki będę drapać na kolejnym odcinku. Pozdrowienia pojawią się w odcinku z angielskimi zdrapkami. Ja Was bardzo jeszcze raz zapraszam do kanału Gabi. Nazwa kanału Gabi Testuje. Także Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo serdecznie. Zadawajcie pytania do Q&A. A jutro przychodzę do Was z odcinkiem z odpowiedziami na te pytania. Trzymajcie się ciepło i miłego dnia. Pa, pa.